Wibracja dnia na wtorek, dwudziesty ósmy październik dwa tysiące dwudziesty piąty rok i wibracje budujące to jedynka, jedynka i dziewiątka, wibracje pośrednie to jedenastka z dziewiątką i wibracja docelowa to jedenastka w księżycu rosnącym. Natomiast dzisiaj, powiedz, dzisiaj, Szanowni Państwo, jest taki dzień, gdzie dobrze jest zachować większą uważność. Często, gęsto jest tak, że my rutynowo przyjmujemy jakieś tam papiery, podpisujemy, nie patrzymy, mieszamy, w jakimś tam chaosie funkcjonujemy. Dzisiaj lepiej przeczytaj, co do Ciebie przyszło, lepiej tutaj powiedz-, powiedzmy uważniej przyjrzyj się tej korespondencji, zobacz, co masz w mailach, czy nie przekręciłeś jakiejś tam powiedzmy daty, czasu, czy tam powiedzmy coś innego może stoi w Twoim kalendarzu. Dzisiaj zwracajcie uwagę, Szanowni Państwo, na błędy, bo tam, gdzie się pomylisz, tam tutaj powiedzmy się to domino powiedzmy rozsypie, a tam, gdzie się przypilnujesz, tam otworzą Ci się bramki, furtki jedenastkowe do wielu dobrych jakichś tam powiedzmy sytuacji. I za te dobre sytuacje, za tą naszą mądrość i uważność dzisiaj trzymam kciuki. Dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.